Trzecia D w przedstawieniu Krulewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków postanowiła w tym roku pokazać poważny spektakl. Zapraszam.
Attention.
Ups, przepraszam, nie chciałem, nic nie widziałem. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział.
Snuj się, snuj, bajeczko. A było tak. Gdzieś tam za górą, gdzieś tam za rzeczką mieszkała dzieweczka. Powszechnie Śnieżką była zwana, choć nie przepadała za lepieniem bałwana. Włosy jak heban, rumiana jak róża, choć nieduża, była piękna. No, może nie taka zgrabna, ale powabna.
Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister.
Mieszkała w pałacu z ojcem, który do lasu często chodzić lubił. Lecz sielanka krótko trwała, bo po śmierci matki Śnieżki, choć córka się sprzeciwiała, król pojął za żonę kobietę fałszywą, złą, ale urodziwą. Macocha granic próżności nie znała, więc często w lustro zaglądała. Z poczuciem wyższości i brakiem pokory spoglądała na swe pod oczami zmarszczki. Pytała wtedy lustra.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
A lustro wiernie odpowiadało.
Tyś najpiękniejsza jest na świecie.
Lecz pewnego dnia wszystko uległo zmianie.
Jesteś piękna jak gwiazdy na niebie, ale Śnieżka piękniejsza jest od
Precz!
Przeraziła się królowa, ze złości zzieleniała, worki pod oczami zatuszowała, myśliwego wezwała i rzecze.
Wyprowadź dziewczynę do lasu, nie narób dużo hałasu, a na dowód przynieś jej hmm, silikonowe implanty.
Myśliwy usłuchał rozkazu, ale ociągał się z wykonaniem nakazu. Ale, ale w końcu wyciągnął nóż i oto, no cóż, rozpłakała się dziewczynka rzewnie.
Ojej! Nie mam czasu, żeby iść do lasu!
A że była taka piękna, ulitował się myśliwy.
Uciekaj więc, laseczko. Mogło być miło.
Biedna dziewczynka po lesie się błąkała. Nie wiedząc, co robić, gorzko płakała. Wtem w zaroślach ujrzała mały dom. Wszystko było bardzo malutkie. Łóżeczka, stołeczki takie chudziutkie, małe kubeczki, łyżki, talerze, a Śnieżka z wrażenia krzyknęła.
O, nie wierzę! O Boże, jaki tu syf! Nie!
Sauny!
Też nie!
Jacuzzi!
No, jacuzzi!
Zmęczona Śnieżka już po chwili zasnęła. W tym czasie mieszkańcy domku krasnoludów przybyły z dalekiej podróży. Po ciężkiej pracy w Holandii wróciły, by inwestować w polskie lasy.
Jeszcze
A gdzie są nasze czekolady? A kto grzebał w moim nocniczku?
A kto deptał po naszym chodniczku? A gdzie jest mój żelek i różowy lakierek?
Taki brudny cały kibelek!
Kto zjadł moją jarzynkę?
A tobie kto zrobił malinkę?
Wrzucam do kubeczka!
Kto śpi w naszych łóżeczkach? O Boże! W moim łóżeczku kobieta! Jestem Śnieżka! Mogę z wami zamieszkać?
Będzie była brała do kubeczku mnie siusiała, to okej!